No, wróciliście chłopcy z podróży. Jak tam udało wam się zdobyć wszystkie składniki potrzebne do odczarowania tych naszych super chłopaków?
Oj. Oj, komendancie, nie, jeszcze nie wszystko. Niestety nie udało nam się z- zabrać nogi Aragora.
I co teraz? No nie mówcie mi, że Emmet, Harry i Batman cały czas zostaną zombiakami maliniakami. To niedorzeczne.
Nie. Nie.
Mikołaju, trzeba coś wymyśleć.
Ja mam jakąś maszynę zbudowałem wczoraj.
Słuchajcie, a gdzie jest Spider-Man? Przecież był z wami.
O kurde, nie wiem.
No, szczerze wam powiem, że nie wiem, gdzie ten Spider-Man się podział. Komendancie, zobacz na nasze więzienie! Jest!
Komendancie, udało mi, udało mi się złapać Aragora.
Spider-Man! No rzeczywiście, przecież jesteś człowiekiem pająkiem.
No wiem.
No dobra, dawaj na dół. A czy on nie jest groźny?
Trochę jest.
No a słuchaj, a wiesz, że do tego eliksiru jest potrzebna nam jego noga?
Tak.
I co teraz?
Mikołaj, zmień się w Hulka.
Ej, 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 spokojnie, Hulk, ale nie o to mi chodziło, żebyś urwał mu nogę. Przecież to jest żywa istota, nie możemy tak robić. Słuchaj, Aragor. Dobra, słuchaj, Hulk. Aragor pożyczy nam swoją nogę, ale powiedział, że mamy ją później oddać. Okej? Dobra. Pozwól, że ja się tym zajmę.
A.
Mikołaju, czy jedna noga wystarczy?
Tak.
Więc działaj! Teraz wszystko w twoich rękach.
Dobra.
No, mam nadzieję, że Mikołajowi uda się.
Na pewno.
Bo nasze chłopaki są coraz groźniejsi, w szczególności zombiak Batman.
Ej, słuchaj, Spider-Man, czy możesz powiedzieć swojemu pająkowi, żeby nie rzucał na mnie swoich pajęczyn? Nie jestem żadną przekąską.
Aragorze, nie rzucaj na Wonder Woman pajęczyn.
Fuj! Jesteś obrzydliwy, pająku! Daj mi już spokój!
Proszę. Ta pajęczyna należy do ciebie. Idę pomóc, pomóc Mikołajowi.
No dobra.
Jak tam ci idzie, Mikołaju?
No, wszystko dobrze. Te, i tylko jak włożę te składniki. Dobra, już wkładam. Tu, nie?
Mhm.
I drugie tutaj.
Tak.
Oczywiście ostatni składnik tutaj.
No i co dalej?
I jeśli to zrobię, to teraz muszą przyjść zombiaki maliniaki.
O kurka, nasze zombiaki, trudno będzie ich utrzymać. Wezmę chłopaków. I tą maszynę zbudowałeś specjalnie na tą okazję?
Tak, tylko tutaj mi właśnie się trochę nie udało, widzisz?
Aha.
Ale i tak będzie działało.
Och, Mikołaju, jaki ty jesteś mądry. Dobra, idę po naszych chłopaków, Emeta, Harry'ego i Batmana. Ale gdzie ty chcesz ich w ogóle tutaj ustawić?
Tutaj.
Aha. Rozumiem. I myślisz, że jak te składniki się połączą, to odmienią się w zombiaków maliniaków? I myślisz, że odmienią się w zombiaków maliniaków?
No, tak.
Ej, Mikołaj, co cię tak śmieszy?
No ja nie wiem.
Dobra, słuchaj, Mikołaju, ja idę po tych naszych chłopaków i wezmę może Supermana, Ironmana i Spidermana, żeby mi pomogli, dobra?
No dobra. Dobra.
Pa!
Weź też Flasha, on jest najszybszy, może najszybciej przyprowadzisz.
Dobra, pa!
No chłopaki, dobrze, że ich przyprowadziliście.
Miki, co teraz z nimi? Batman jest trochę niespokojny.
Teraz. Teraz włóżcie ich szybko do maszyny. Najszybciej jak się da Batmana.
Tutaj? Dobra, już ich rzucam.
Tak. Chłopaki.
No dobra, Mikołaju, co teraz?
Chłopaki, odsuńcie się teraz, bo teraz będzie mocno.
A czemu? Ej, coś śmierdzi! Coś chyba się pali.
Coś poszło nie tak.
Jak się czujecie? Wszystko dobrze?
Tak, wszystko dobrze.
Trzeba sprawdzić, co tam z nimi.
Ja też. Ja też. Ja też. Tylko maska mi się od...
Ej, sprawdźmy, co z chłopakami.
Dobra.
O, jest Emmet. Jest Harry. Dawajcie ich tu wszystkich. Ojej, ojej, ojej.
Ojej, ojej, ojej.
Ojej, ojej, ojej. Mikołaju, chyba coś poszło nie tak.
Co? No, rzeczywiście coś poszło.
Emmet jest Harrym. Harry Batmanem.
A,
Emmet Batmanem. A Harry?
a Batman Harry? O kurka, rurka! Chyba coś nie tak i co teraz? Ugh. Zmień to, Mikołaju, jak najszybciej. Nie chcę być jakimś Harrym.
Dobra, dobra.
Ej, a mi nawet ciało Emmeta się podoba. Mm, ja nie potrafię być Batmanem. <laughs> Aj, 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 aj. Cieszcie się, że was odmieniłem. Byliście zombiakami, malinikami, maliniakami, a teraz jesteście ludźmi. No i jak tam, chłopaki? Udało się? Mikołaju, opowiadaj.
No, nie do końca.
Co to znaczy?
No, że się trochę nie udało.
A dlaczego, Mikołaju, co się stało?
No bo zobacz. Emmet został Batmanem.
Hmm.
Harry z... Batman został Harrym.
A.
A Harry został Emmetem.
A. Mikołaju, i co teraz? O, Emmet, nieźle wyglądasz. Mm, wcale się tak nie czuję, Lucy. O, oddaj moje ciało, Mikołaju, zrób coś w końcu.
No dobra, idziemy teraz do tej maszyny i ją naprawię i ciebie odmienię, okej, Batman?
Mam nadzieję. Mikołaju, czy ty naprawdę masz jakiś pomysł?
Nie.
I co teraz? Oni tak zostaną? Ale ja, ja świetnie się bawię, komendancie. Takich jajców to jeszcze nie widziałem. <laughs> Lot widziałeś?
No?
Co tu się dzieje?
A ty, Jay, widziałeś? Tak, też to widziałem.
No. Słuchajcie, na razie musi pozostać tak jak jest. Cieszcie się, że już nie jesteście tymi zombiakami. A ja ruszam do pracowni. Muszę odbudować swój... Muszę rozbudować swoją maszynę. No dobra, kto rusza na akcję? Batman czy Emmet? A może Harry? <laughs> O, tak wam do śmiechu? O. Hej, spokojnie. Spokojnie, Batman.
Ja ruszam na akcję z wami.
Nie jest tak źle.
Ja...
Dobrze wyglądacie. <laughs> W szczególności ty, Batman.
Ja ruszam z wami.
<laughs>
Nie! Nie!
Ej, ej, spokojnie, spokojnie, to tylko żart. Chłopaki, nie łamcie się, na pewno Mikołaj coś wymyśli. O, Son Goku, witaj.
No witaj, komendancie.
Witaj, Vegeta.
Witaj, komendancie.
A co to za jeden?
Witajcie, chłopak.
Kim jesteś? On jest z wami? Tak.
Jestem Franks! Nie wkurzaj mnie, bo się zmienię w super czerwonego Sajanina.
Hej, hej, spokojnie, na mojej komendzie bez takich rzeczy. Uspokój się, Frank. Komendancie, przybywamy do ciebie z gór, ponieważ dostaliśmy bardzo niepokojące informacje. Czyli co? Co się stało? Franks, może ty opowiesz.
Dobra.
Opowiadaj, Frank.
To, to było tak, że przylecieli na ziemię dwóch bogów, nie?
Bogów?
No. I chcą zniszczyć naszą planetę Ziemię. I są bardzo silni. Musicie nam w tym pomóc.
No dobra, chłopaki, pomożemy?
Tak!
Tak. Ale spokojnie. Komendancie, musimy wrócić do treningów. Z nimi nie będzie tak łatwo.
Tak.
Serio?
Tak.
Dwóch jakichś tam bogów i nie potraficie sobie poradzić?
No.
No dobra, spokojnie, jutro wrócimy do treningów. Jeżeli jesteśmy potrzebni i chodzi o ziemię, musimy być czujni.
Komendancie, chyba, chyba twoi Batman, Harry i, i Emmet się zmienili.
<laughs> Rzeczywiście, co im się stało, Batman? Co ci się stało? <laughs> A, nie wkurzajcie mnie. A, wystarczy mi tych wrażeń.
Ej, spokojnie. Spokojnie, nie wiecie, co tutaj się działo. A mi się tam podoba, tatuś.
Uważajcie, co mówicie.
A.
Dobra, spokojnie, spokojnie, Batman. Mikołaj już nad tym pracuje. Tym ba- Jutro zabierzemy się za treningi.
Ciąg dalszy nastąpi. Hejka, dawno mnie nie było. Pozdrawiam wszystkich moich widzów. I jutro już będzie następny filmik bardzo ostry. Bardzo ostry, mocno. Hejka! Dawno mnie nie było. Pozdrawiam wszystkich moich widzów. I, i może jutro będzie ostry filmik, może. I, i jeszcze i pa!